Nie ma nic lepszego niż pyszny, świeży koktajl o poranku. Przynajmniej tak zawsze powtarzał Jack. Dlatego zawsze wstawał wcześnie rano i przygotowywał sobie smoothie. Nie miało znaczenia, jakich składników użył. Wybierał jagody, truskawki, banany. Na co tylko miał ochotę. Jednak dopiero wtedy, kiedy odwiedzali go z rana goście, starał się jeszcze bardziej, by koktajle wszystkich zachwyciły. Pewnego dnia Jack miał gości, matkę i ojca. Zaprosił ich, by usiedli, podczas gdy Jack robił klasyczny koktajl bananowy. Kiedy rozmawiali o tym, jak toczy się u nich życie, Jack poczuł, że czegoś brakuje mu w smaku. Koktajl był świetny jak zwykle, ale nie był doskonały. Czego można tu dodać? Zastanawiał się. Smoczego owocu, bazylii, chlebowca. Jack! Jack! Krzyknął ojciec, wyrywając go z oszołomienia. O, o, przepraszam. Przez chwilę się lekko zamyśliłem. Jack, rozmawialiśmy o tym. Jesteś tak roztrzepany jakimiś bzdurami, że ucieka przed tobą rzeczywistość. Jego ojciec warknął. I przy tym wszystkim marnujesz swój potencjał na robienie jakichś koktajli dla lokalnego fast fooda, kiedy mógłbyś pracować w potężnej korporacji, pracując z nami, gdzie możesz zarobić o wiele więcej, dodała jego matka. Już to przerabialiśmy. Nie chcę pracować w waszej głupiej firmie! Wrzasnął Jack. Więc ja nie chcę mieć takiego syna. Wydawało się, że czas w tym momencie się zatrzymał. Twarz Jacka zbladła, wysuszona z jakiejkolwiek energii życiowej. Wynocha. Dlatego jesteś tylko nędznym, wtrąciła matka. Wyjdź! Nie pozwalając jej dokończyć, krzyknął. Gdy rodzice opuścili jego dom, Jack upadł na kolana. Musiał coś zrobić, zająć się czymś. Czymś, co wyrzuci wszystkie te negatywne emocje z jego umysłu. A potem, kiedy wziął łyk koktajlu, przypomniał sobie, coś mu w tym nie smakowało. Przeczesał całą kuchnię i spróbował każdego składnika, jaki mógł znaleźć. Zaczął od prostych wariantów, jak jagody i jarmuż, ale wydawały się banalne. Następnie przeniósł się do bardziej wyrafinowanych smaków, takich jak durian i komosa ryżowa. Wydawało się, że smaki straciły swój blask. To było niepokojące.
Pewnego dnia, gdy odbierał swoje codzienne zakupy z lokalnego targu, coś było nie tak. Kiedy Jack spojrzał na tłum, poczuł coś innego. Przenikliwy głód, jakiego nigdy wcześniej nie czuł. To było okropne. Jack kupił swoje standardowe artykuły spożywcze i wrócił do domu. Zrobił sobie koktajl proteinowy w nadziei, że zaspokoi ten okropny, palący głód. Ale tak się nie stało. Potrzebował czegoś nowego, jakiegoś dodatku. Położył się w łóżku i głęboko zastanawiał się, co to może być. Zasnął. Otworzył oczy w przedziwnej krainie. Wszędzie widział owoce. Struktura ziemi była mieszanką truskawek i jagód. Drzewa były bananami, a krzakami były liście ananasa. Gdzie ja jestem? Zapytał pod nosem Jack. Czy to ciekawość, czy głód? Nie był pewien, ale wziął kęs truskawki obok niego. Błyszczącej i pulchnej. To była idealna truskawka. A jednak wcale tak nie smakowała. Truskawka powinna być słodka, a to było gorzkie. Nie znał tego smaku. Czy poczuł miedź, a może rdzę? To, to było bezbłędne. Jack wybudził się pełen radości. Właśnie tego brakowało w jego smoothie. Tylko jak to zdobyć? Właściwie, co to było? Spojrzał na coś, co wyglądało jak odgryziony kawałek mięsa. Mały kęs. Jack spojrzał na swoją rękę i nadgryziony kawałek palca. Smak wciąż był w jego ustach i wszystko stało się jasne. Wiedział, czego potrzebuje. Wiedział też, gdzie zdobyć tego więcej. Tego ranka mama Jacka została znaleziona martwa w swojej sypialni. Jej twarz była prawie nie do poznania. Jej ciało było okaleczone i rozdarte. Rany sugerowały, że napastnik z wyjątkowym okrucieństwem okaleczał ją ostrym nożem, rozcinając fragmenty jej ciała na małe kawałki. W innej części miasta, kilka godzin później, swój dzień rozpoczął także Jack. Rozpoczął typową rutynę. Umyć się, ogolić, wziąć prysznic, zrobić śniadanie. Dodatkowo miał teraz składniki do przygotowania idealnego smoothie. Co za przypadek! Dodatkowo zjawił się u niego gość. To zwiastuje jeszcze większy perfekcjonizm napoju. W drzwiach mężczyzny zjawił się zaprzyjaźniony z rodziną sąsiad, żeby poinformować Jacka o złych wieściach. Spojrzał w szoku na Jacka.
Jack, co się stało z twoim palcem? Jack zmarszczył brwi. Przypadkowo go odciąłem, krojąc zeszłej nocy szczypiorek. Nie martw się, udzielono mi pomocy medycznej. Jack był zdenerwowany. Pamiętał zeszłą noc. Poczuł lekki dreszcz przebiegający mu po kręgosłupie. Chciałbyś napić się smoothie? Wyszło genialnie, gwarantuję. Zasiedli w kuchni i Jack zabrał się do pracy. Koktajl wyglądał pięknie, lekko ciemnoróżowo. Gospodarz spojrzał na swojego gościa. Zastanawiam się, czy nie chciałbyś zostać na obiad, powiedział Jack, lekko oblizując usta. Rozsiedli się w salonie, gdzie sąsiad zapytał Jacka o przepis na ten nieziemski napój. Dodaj pół mleka szklanki i pół szklanki jogurtu greckiego. Odpowiednio pokrój banany. Dodaj trochę pire truskawkowego i jeszcze więcej bananów. Miksuj do uzyskania gładkości. Wyjdzie idealnie. Tylko zwróć uwagę na pire truskawkowe. Będzie perfekcyjnie.